Siemanko, tutaj Zor_za. Witam Was w Coral Island. Dzisiaj wielki dzień. Udajemy się, słuchajcie, na festiwal sadzenia drzew. Także tylko ogarniemy naszą farmę i będziemy się powoli szykować na nasze nowe doświadczenie z festiwalem. Ciekawi mnie, co to przyniesie. Także lada moment, zostańcie ze mną. Już za chwilę ruszamy, tylko ogarniemy szybciutko tą naszą farmę. Dosadzimy kilka nasion. Zaopiekujemy się naszymi kurkami. Wyłaźcie już. Tu jeszcze nam coś tutaj wyrosło, że tak powiem. Syropek. Musimy wygłaskać te wszystkie nasze kurki, słuchajcie. Które wyglądają jak koguty zresztą, no ale <laughs> dają jajka. Nie pytajmy już o szczegóły. No Coral Island, no niestety tutaj tak słabo z detalami. No ale cóż. Tum, tum, tum. Nasza maszyna do majonezu jest już pełna. Okej, słuchajcie, zobaczmy, jeszcze czeka na nas list. Antonio pisze do nas. Fashionistas. To jakiś, kurczę, słuchajcie, Hiszpan czy co? White Flamingo to taki sklep, Biały Flaming, otworzy nowy butik w sercu Starlet Town. No, pozwól nam odnaleźć dla Ciebie nowe ubranko. Okej, fajnie. Farmer Zor_za. Pracowałam na automatyzacją nowych urządzeń, żeby mogły ulepszyć swoje życie na farmie. To jest prototyp takiego urządzenia do nawożenia. Okej, czyli po prostu jakieś tam jeszcze do tego dała receptę mi do tego, żeby się nauczyć tego robić, także spoko. Fajnie, nie wiem jak to w sumie... A, patrzcie, to się nakłada na tutaj nasze... Na naszą tą podlewaczkę, więc spoko. Okej, dobra, bierzmy... Oczywiście zaczynamy od najdroższych rzeczy. Bierzmy się za sadzenie. Słuchajcie, w sumie mamy 7 dni do końca. To będzie rosło 7 dni, 4 dni, 4 dni. Kurczę, chyba tutaj pora coś zadbać o to, żeby się nie zmarnowały nasze nasionka. Także robimy tutaj jeszcze jedną grządkę. Rozsadzimy, a co?
Trzeba tutaj cisnąć z monetkami. Nie ma opierdzielania się. No niestety, jak się chciało, to się ma. Także jeszcze tylko kwiatuszki i już myślę, że w tym roku odpuścimy z sadzeniem, żebyśmy, wiecie, po prostu nie przesadzili, nie marnowali zbyt dużo staminy na to. I tak trzeba będzie to podlać. O, jeszcze dwa. Dwa nasionka. Okej. Tyle. Teraz takie szybkie podlewanie i zbieramy się na festiwal. Widzicie, jak to jest? Ja się cały czas czymś tutaj zakręcam. Zamiast zająć się poważnymi rzeczami, festiwalami, to ja tutaj, o, podlewanie. Moje testy ścieżek, nie pytajcie. Okej, chyba tyle. To będzie okej. To możemy sprzedać, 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 sprzedać. Czy coś jeszcze? Chyba nie. Chyba tyle starczy. Dobra, słuchajcie, nasz tutaj festiwal, wszyscy już się zbierają tutaj, więc myślę, że możemy się powoli tam udawać. Start tree planting. Yes! Start. A ja jak mała wiewiórka pozwólcie sobie pogryzę moje orzeszki. Macie jakieś takie swoje ulubione przekąski? Ja często orzechy. Okej. Skupmy się. No, witają mnie. Chyba zebrało się wystarczająco wolontariuszy. No i okej, jedziemy do jakiejś Pure Woods. Gdzie to jest to Pure Woods? Ale co to, przez kopalnię? Ale że jak? O, słuchajcie, to taka prywatna limuzyna. Czy każdy jest gotowy? No ja jestem gotowa. Fajne, słuchajcie, zobaczcie tą żabę tutaj na tym dziobie tej łódki. Trochę taki hobbitowski ten pojaździk. Pojeździk. Wygląda trochę jak ulepiony z kapusty albo nie wiem czego. I z ogórków. No nie mam pytań.
Okej, chyba jesteśmy na miejscu. No więc nielegalny wyrób drewna wyrządził spore szkody, ale my zamierzamy to zmienić. Więc ten event ma temu zapobiec. I będziemy sadzić trochę drzew. Słodkie. Tree Planting Festival. Ok, jak widzicie, tutaj mamy też uloteczkę, pamflet tak zwany, no i mamy kilka tutaj punktów. Tree planting jest pod jedynką i pod dwójką mamy coś. Cokolwiek to oznacza. Nie jest ten festiwal jakiś za bogaty, ale są tu wszyscy. Słuchajcie. Przyjrzyjmy się, może będzie można z czegoś skorzystać. Tutaj na przykład z lornetki. Jak widzicie, chyba tylko tyle po prostu, że mogę sobie zobaczyć dookoła, że wszystkie tutaj drzewa są wykoszone. Myślałam, że będę mogła to jakoś obracać tym, ale niestety nie. Tu zerknijmy, może coś będzie można tutaj robić. Tu mogę tylko pogadać. Ja nie chcę gadać tam. A tu? Tutaj też z lornetka. I co, taka sama? No taka sama, tylko stoję po prostu w innym miejscu, słuchajcie. Ale widzę sklepik. Sprawdźmy. Słuchajcie, można tu kupić jakieś tam nawozy, nasionka i kompost. Szczerze? No liczyłam na coś fajniejszego. Kurczę, jakoś nie wiem. No dobra, jak nie, to nie. Szukam mojego ulubionego ziomka, czyli Łaku. Gdzieś tu się rozglądam, ale jakoś go nie widzę. Czyżby on uznał, że nie chce w tym uczestniczyć? Tak się rozglądam, ale go chyba rzeczywiście nie ma. Nie, jest, słuchajcie, tu jest. Nie chce ze mną gadać? Teo chce ze mną gadać. Ja nie chcę gadać z Teo. O. On bardzo dużo w ogóle rozmyśla o jakimś wietrze, wodzie, tacie.
O, Scott mnie tutaj podrywa, czy ja chcę się z nim przejść, a on chce ze mną porozmawiać. No dobra, słuchajcie, myślę, że trzeba tutaj rozpocząć nasz festiwal, tylko nie bardzo wiem jak. Może jakbym pogadała z tym burmistrzem? A może to już jest wszystko? Nie, to jest Paul. A gdzie jest burmistrz? Sunny. Tu jest. Nie no, ja nie chcę iść z festiwalu. Słuchajcie, no tu jest tylko jeden i tu jest dwa. Czyli po prostu co, tylko... Nic nawet nie zasadzę? Co to ma być w ogóle za festiwal? Jakieś oszukaństwo po prostu. Ja nie widzę innej możliwości, słuchajcie, żeby tutaj coś zadziałać. Także trochę skąpy, tak bym powiedziała. Nie wiem w ogóle, o co w nim chodzi, no i mam wrażenie, że tylko zmarnowałam czas. No cóż, chyba tyle. No tak, jeszcze noc. Słuchajcie, ogłaszam to za najbardziej beznadziejny festiwal po prostu w Coral Island. No po prostu dramat jakiś. Nie wiem, co zrobiłam nie tak, ale tam nic nie ma. Tam nie było żadnej rozrywki, słuchajcie. Oprócz jakiegoś sklepu, w którym mogłam kupić jakieś beznadziejne nasiona, też nic nie znalazłam w sumie. No tak trochę po prostu marnowanie czasu. Totalnie nie wiem, co o tym myśleć. Jakieś takie oszukaństwo po prostu. No, bez sensu. Ej, słuchajcie, a może spróbujmy tutaj rozbić tego dużego kamyczka? Chyba będę mogła w końcu. Dobra, okej. I patrzcie, nawet te kamienie nie muszę już walić po dwa razy, tylko wystarczy raz. I on się nam tutaj rozbija. Więc może, słuchajcie, to jest dobry moment, żeby zrobić troszeczkę porządek na farmie, bo w sumie to nie mamy jakoś za dużo czasu, ale mamy za to siły. Więc słuchajcie, no zawsze drewno się przyda. Zawsze materiały będą ok. Także ścinamy tutaj.
Robimy miejsce na nowe. A drewno, jak wiecie, dla mnie zawsze się przyda. Jakoś, nie wiem, słuchajcie, zawsze mam problem z drewnem. Nie wiem, czy wy też, ale ja to po prostu notorycznie. To jest po prostu choroba moich gier. Non stop mam z tym problem. 22:40, a ja tu rąbię drzewa. Nie ma wyjścia, słuchajcie. Dobra. Słuchajcie, myślę, że tyle wystarczy. Już jakaś część przynajmniej się tutaj odgruzowała. No nie za dużo, nie za mało, ale zawsze coś. No i widzicie, mam nasiona, nie musiałam wcale ich kupować. Oszukaństwo jedno. Nie wiem, może ja coś zamuliłam, może ja coś zrobiłam nie tak. Dobra, zostawmy sobie ten hej. I jeszcze jedna rzecz. Miałam sprawdzić, czy w naszym tutaj map, inventory, crafting, quest, town rank, journal, może tutaj to będzie? Chyba nie. Chciałam sprawdzić, co będzie mi potrzebne do kurczę tego potworowego bundla, ale po prostu wiecie co? Weźmiemy wszystko, zobaczymy, ile z tego się przyda.
Mam nadzieję, że starczy i że zakończymy po prostu ten bundle. Okej. Jeszcze coś? Chyba nie. Dobra, przeteleportujmy się tam szybko. Jak dobrze z tymi teleportami. To jest konieczne do zrobienia. A i tutaj możemy już sobie pododawać. I jak widzicie, tak, braknie nam tutaj tych nietoperzych skrzydeł. No ale cóż, jakoś musimy sobie na razie bez nich poradzić. Jeszcze w sumie nawet nie wiem, jak je zdobyć. No ale jakoś poradzimy sobie. Okej. Dobra, myślę, że na ten dzień to wszystko. No cóż, miło było Was gościć na najbardziej beznadziejnym festiwalu w Coral Island, więc dla mnie, jeżeli mam oceniać wszystkie gry, w które grałam, no to jeżeli chodzi o beznadziejność, to to był top numer 1. Piszcie w komentarzach, jeżeli Wy też mieliście takie doświadczenia, a może ja coś zrobiłam nie tak. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Czy w kolejnych latach wygląda to tak samo? Bo jeżeli tak, to zastanawiam się, czy w ogóle w tym uczestniczyć i marnować dzień. No cóż, dzięki Wam za uczestnictwo i zapraszam Was do kolejnego odcinka z Coral Island. Narazka, hej!